Cześć kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test kilku nowości z marki nam. Mam tutaj nowy puder pod oczy, nowy tusz do rzęs, a także chyba dwie najbardziej interesujące mnie nowości, jakimi są bronzer oraz róż w płynie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. I zaczniemy sobie od tuszu do rzęs. Kosztował on trzydzieści siedem złotych i zawiera olej migdałowy, witaminę E, olej jojoba, które pielęgnują i chronią rzęsy przed czynnikami zewnętrznymi i według producenta ta maskara ma być takim antidotum dla uszkodzonych rzęs. Powiem Wam, że dosyć ciekawe mamy tu opakowanie, bo jest ono w kształcie tubki. Ja jeżeli chodzi o maskary, to nieczęsto się z takimi spotykam. Oczywiście będę Wam pokazywała przebitki przed i po, jak to wygląda na moich rzęsach. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to jest ona taka zwykła, z włosiem, nie jest silikonowa, więc spoko, zależy kto co lubi. Dlatego ja już nakładam go sobie na moje rzęsy i ogólnie dzisiaj tak sobie pomyślałam, że nie będę w ogóle doklejała sztucznych rzęs. Jak zawsze doklejam, tak dzisiaj uznałam, że nie będę tego robić. Jeżeli chodzi o nakładanie tego tuszu na rzęsy, no to jest bardzo przyjemnie, szczoteczka dobrze sobie radzi, rzęsy są ładnie rozdzielone, lekko przyczernione i też wydłużone. Różnica na oczach prezentuje się w ten sposób. Efekt moim zdaniem jest taki bardzo naturalny i codzienny. Poza kamerą wytuszowałam sobie drugie oko i tak się prezentuje efekt końcowy. Jestem bardzo zadowolona. Te rzęsy naprawdę fajnie wyglądają, więc brawo. Bardzo fajny tusz, co się nie spodziewałam, bo nigdy do tej pory żadnego tuszu z nam nie miałam. To jest mój pierwszy. I teraz sobie przejdziemy do bardzo ekscytującej rzeczy, jaką jest Smart Liquid Bronzer, czyli bronzer w płynie. Kosztuje on czterdzieści trzy złote i jest dostępny w dwóch odcieniach. Ja sobie go wzięłam w kolorze numer jeden, czyli tym jaśniejszym. On jest troszeczkę ciepły. Ten numerek dwa wydawał mi się bardziej chłodny, ale też nie bierzcie tego za pewnik, bo ja ten drugi kolor widziałam tylko online, bo niestety na żywo w drogerii ich nie było. Jest to bronzer do konturowania twarzy o płynnej formule. Jego konsystencja łatwo się blenduje i dobudowuje kolor, jednocześnie zapewniając trwały i naturalny efekt. Ja te kosmetyki ostatnio sobie wzięłam na wyjazd. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o bronzer, to stała mi się z nim tragedia i trochę mi się wylał, bo się odkręcił. To jest ogólnie produkt z pompką i to wszystko, że tak powiem, się jakimś cudem, nie wiem jakim, odkręciło. No i trochę ten produkt niestety wypłynął. Tutaj są różne opcje, jak możecie sobie taki płynny bronzer na twarz nałożyć. Możecie nałożyć go palcami, możecie nałożyć go pędzlem, możecie nałożyć go gąbeczką. Ja dzisiaj użyję do tego pędzla, mojego ukochanego pędzelka z Hakuro do bronzera.
I tylko tak go w sumie nakładałam, bo tak mi było najwygodniej. Próbowałam gąbeczką. Nie zdało to u mnie zbyt mocno egzaminu, dlatego zostałam wierna pędzelkowi i go sobie też dzisiaj użyjemy. Więc tak, do dzieła. Tego produktu naprawdę nie trzeba używać dużo, tak pół pompki dałam sobie właśnie i zobaczcie efekt, pyk, cyk, gotowe, wykonturowane. Wiadomo, muszę to jeszcze lepiej rozetrzeć, ale jest po prostu sztos. Jest on dosyć dobrze napigmentowany, ale też uważam, że trudno sobie jest z nim zrobić jakąś większą krzywdę, bo w miarę tego, jak go rozprowadzacie, to on trochę niknie i się bardziej stapia, że tak powiem, z podkładem, który macie na twarzy. I ten efekt, który on zapewnia, jest bardzo naturalny i mi się serio podoba. I ja naprawdę czekałam dosyć długi okres czasu, aż właśnie takie płynne bronzery będą dostępne u nas w drogeriach. I zobaczcie, jaka jest różnica między policzkiem, który jest wykonturowany i który jeszcze nie jest wykonturowany. Ja sobie będę konturowała całą twarz, czoło, wiecie, żuchwę, nos, żebyście mogli też zobaczyć te różnice. I tak jak mówię, niewiele, pół po prostu kropelki wystarczy, aby ten produkt rozprowadzić w odpowiedniej ilości, bo ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że lepiej nałożyć mniej i potem dołożyć, niż potem się męczyć z tym, że będziecie mieć tego produktu za dużo. Zawsze lepiej użyć mniej i dołożyć. Coś Wam jeszcze powiem, jeżeli chodzi właśnie o takie płynne formuły, to najfajniejsze jest to, że one się będą fajnie stapiały właśnie z podkładem. Nie będzie to, wiecie, wyglądało sucho, no chyba że ktoś zjebie produkt, ale na szczęście w tym przypadku tak nie ma, więc bardzo się cieszę. Akurat jeżeli chodzi o bronzer, to jak dla mnie jest on o wykończeniu matowym, więc super. Niektórzy wiem, że bardziej wolą bronzery, które są rozświetlające. Może to będzie fajna sugestia na przyszłość dla marki, że może wprowadzić jeszcze inne opcje właśnie takich bronzerów, może nawet jakieś płynne rozświetlacze, czemu by nie. Proszę firmy, możecie mnie zatrudnić, mogę Wam wymyślać produkty, na poczekaniu Wam wyjadę z dziesięcioma, więc moje C V. I jeszcze sobie wykonturujemy nos delikatnie. Ale powiem Wam, że praca na płynnym produkcie, a na produkcie w formie stałej to są dwie różne historie i ja osobiście chyba należę do teamu, który bardziej woli płynne formuły. Zdecydowanie. Jakoś tak bardziej naturalny efekt możemy dzięki nim uzyskać. Tak prezentuje się moja twarz przed oraz po użyciu tego bronzera. Jak dla mnie efekt jest zapewniony. Bronzer się nakłada naprawdę przyjemnie i też możecie się tutaj bawić z intensywnością tego produktu na waszej twarzy. Dla mnie tyle, ile użyłam, jest wystarczająco. Efekt mnie zadowala, więc teraz możemy sobie przejść do kolejnego produktu. I jest nim płynny róż.
I jeżeli chodzi o róże, to wydaje mi się, że właśnie w tej formie są one bardziej popularne na pewno niż płynne bronzery, bo nie mówię tutaj o stickach, mówię tutaj o centralnie takiej płynnej formule. To zdecydowanie częściej spotkam się z płynnym różem niż z płynnym bronzerem, bo takie płynne formuły ma na przykład Rare Beauty, Charlotte Tilbury i ktoś tam jeszcze na pewno, ale na chwilę obecną sobie nie mogę o żadnej innej marce przypomnieć, więc sorry. I płynny róż kosztuje tyle samo co bronzer, czyli czterdzieści trzy złote i też jest on dostępny w dwóch odcieniach. I w przypadku różu też zdecydowałam się na kolor w numerze jeden, który był na stronie przedstawiony jako taki bardziej zgaszony. Ta dwójka wydawała mi się taka bardzo mocno różowa. I producent przedstawia ten produkt jako róż do policzków o płynnej formule, który idealnie wtapia się w skórę i łatwo blenduje, nadaje efekt świeżego, soczystego koloru. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o różnicę między nakładaniem przeze mnie bronzera a różu, to jest ona taka, że róż zdecydowanie lepiej nakłada mi się palcami. I opakowanie mamy tu takie samo jak w przypadku bronzera i też wystarczy naprawdę niewielka ilość tego produktu, to mi wystarczy na moje policzki i na nos, czyli na obszar, w którym zawsze nakładam róż. Mam go teraz na palcach i będę go sobie wklepywała po prostu w ten obszar. O, on ma taki piękny, jak mówiłam, zgaszony różowy kolor i zobaczcie, jaki to jest piękny odcień. Ja jestem nim zachwycona z jednego prostego powodu, bo on się pięknie wtapia w cerę i bardzo mi brakowało takiego produktu w moim codziennym makijażu, bo zobaczcie, jak szybko jesteście w stanie nałożyć ten produkt na swoją twarz i efekt macie zapewniony. Jeżeli chodzi o ten róż, to ja bym tutaj bardziej powiedziała, że on jest trochę taki z efektem rozświetlenia. Nie wiem, czy to widzicie, ale wydaje mi się, że w kamerze jest to widoczne. W przypadku bronzera mamy totalny mat. Tu, w przypadku tego odcienia, jest trochę błysku. Ale to jak się pięknie zarumieniłam. I też w przypadku tego produktu możecie nałożyć go mniej, jeżeli chcecie mniejszy ten efekt, możecie nałożyć go również więcej i wtedy będzie on bardziej widoczny na waszej twarzy. Ja uważam, że tyle, ile nałożyłam, dla mnie to jest wystarczająco, taki efekt mi się podoba. I teraz możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda przed nałożeniem tego różu oraz po nałożeniu go. Jak dla mnie naprawdę piękny, naturalny rumieniec się tutaj stworzył. Bezproblemowa aplikacja, więc czego chcieć więcej. I wiecie, na przykład te płynne produkty też niekoniecznie musicie używać tylko i wyłącznie tam, gdzie one są przeznaczone, tak według producenta. Ja też używałam ich sobie jako cieni do powiek i też się świetnie one sprawdziły i zapewniały taki właśnie bardzo naturalny i fajny efekt, więc zastosowań tych produktów możecie znaleźć naprawdę dużo. Teraz przyszedł w sumie czas na ostatni produkt w naszym teście, czyli na puder pod oczy. Ja już miałam do czynienia z pudrem pod oczy, znam z tej klasycznej, zwykłej kolekcji, która jest dostępna w Rossmannie.
I używam go sobie, bardzo go polubiłam, więc jestem ciekawa, jak sprawdzi się ten z tej kolekcji. Według producenta ma mieć on niezwykle lekką formułę pudru, która przedłuża trwałość korektora, nie obciąża skóry, ani też nie osadza się w jej załamaniach. Doskonale ma wygładzać strefę pod oczami i nadawać jej satynowe wykończenie. Puder też ma zmniejszać widoczność linii mimicznych oraz niedoskonałości. I sobie go teraz nałożymy tutaj na te okolice pod oczami i zobaczymy, jaka będzie różnica, o ile jakakolwiek będzie. Co od razu rzuciło mi się w oczy, to fakt, że on się pięknie stapia z innymi produktami, więc to jest na duży plus i myślę, że dużo większy efekt tego wygładzenia oraz wyglądu tej okolicy pod okiem mamy w kamerze niż na żywo, bo na żywo tak uważam, że nie ma zbyt dużej różnicy, ale w kamerze ją zdecydowanie widzę, że właśnie tutaj jestem bardziej wygładzona niż byłam wcześniej. Nałożymy sobie go też pod drugie oko. Pod tym okiem mam takie większe wklęśnięcie tutaj w tym miejscu, więc myślę, że tutaj będzie to bardziej widoczne, jeżeli efekt zostanie zapewniony. Ale naprawdę podoba mi się to, że on tak pięknie wygładza właśnie te okolice. I z daleka też mi się wydaje, że efekt jest widoczny. Czy jest ta okolica troszeczkę wybielona? Odnoszę wrażenie, że tak, ale mogę mieć tylko takie złudne wrażenie w kamerze, bo na żywo absolutnie tego wybielonego obszaru nie widzę. Ale czy jest to coś super rewolucyjnego? Jak dla mnie nie, ale oczywiście wstrzymajmy się z osądem do wieczora, bo wtedy Wam pokażę, jak to będzie wyglądało tutaj po czasie, bo na chwilę obecną ta okolica nie jest sucha ani nic takiego, ale jak będzie później, może być różnie, dlatego czekajcie do końca filmiku. Poza kamerą dokończyłam sobie makijaż, wszystko jak na razie wygląda super, zobaczymy, jak to będzie po czasie, dlatego też widzę się z Wami wieczorem na podsumowaniu. Witam Was już po całym dniu na podsumowaniu. Słuchajcie, poopowiadamy sobie troszeczkę tak na koniec o tych kosmetykach, które są godne uwagi, które troszeczkę mniej, o ich plusach oraz minusach, więc zaczynam. Wszystkie kosmetyki z tego testu sprawdziły się naprawdę bardzo dobrze, ale na szczególne uznanie zdecydowanie zasługują zarówno bronzer, jak i róż. Są świetne i może sobie zaczniemy od bronzera. Akurat ta jedyneczka jest w cieplejszym odcieniu, jest to produkt matowy, więc dla fanów matu jak najbardziej polecam. Na pewno rzuciła Wam się w oczy po zastosowaniu przeze mnie różu oraz bronzera, że bronzer jest trochę bardziej napigmentowany i bardziej na tej twarzy widoczny. I mimo to, że ten pigment jest większy, to serio naprawdę jest sobie tutaj trudno zrobić krzywdę, ponieważ on się bardzo dobrze po twarzy rozprowadza. Nie ma tutaj najmniejszego problemu, nie tworzą się żadne plamy, prześwity, nakłada się ten produkt równomiernie. Najfajniejsze w takiej płynnej formule jest to, że ten efekt na twarzy jest serio naturalny. Nawet z bliska nic się tutaj nie odznacza, to jest wszystko pięknie, ładnie ze sobą stopione. Jaki minus tego produktu jest? No myślę, że nie każdy może się polubić z płynną formułą, bo jednak na takich formułach pracuje się troszeczkę inaczej niż na produktach suchych. Ale jeszcze jeżeli bym miała powiedzieć, co zaliczyłabym do plusów tego produktu, to na pewno jego trwałość, bo tak jak rano nałożyłam, tak do tej pory ten produkt się trzyma w tych miejscach, w których go nałożyłam. Też nie wpłynął on w żadnym negatywnym stopniu na to, jak wyglądał podkład oraz jak wyglądał puder, nic się tu nie zważyło. Też jest on bardzo lekki i też skóry jakkolwiek nie obciążał jeszcze bardziej, więc ja jestem w stu procentach na tak. Pokochałam ten produkt. I tyle w temacie, jest świetny i to samo mogę serio powiedzieć o tym różu. Róż to w ogóle ma tak piękny kolor, że ja nie mam pytań. Nie jest to typowo matowy produkt. Akurat w przypadku różu mamy tutaj drobinki, które są widoczne na zbliżeniu. One są takie lekko złotawe, no i też możecie to zobaczyć na moim policzku i mogliście to widzieć rano, że no troszeczkę się tutaj świeciłam, ale tak samo jak w przypadku bronzera, naprawdę jest on lekki, nie obciąża skóry, też nie wpłynął w żadnym negatywnym stopniu na inne kosmetyki, które miałam na twarzy. Możecie też stopniować jego intensywność w zależności od tego, co lubicie, ale co jest też fajne, to właśnie ta intensywność tego koloru na policzkach nie traci się w ciągu dnia, więc jest on podobnie jak ten bronzer mega trwały. To są takie moje dwa hity i cieszę się, że miałam dobre przeczucia w stosunku co do tych produktów, bo od razu jak je zobaczyłam na stronie, to wiedziałam, że to może być coś fajnego i się nie pomyliłam. Jeżeli chodzi o tusz, no tusz jak tusz. Nie mam tutaj jakichś, wiecie, wielkich zachwytów na jego temat, ale też nie powiem, że jest on zły. Bardzo ładnie on wygląda na rzęsach, lekko je wydłuża, rozdziela, nie pogrubia ich jakoś mega mocno, ale co jest też fajne, to on się nie osypuje pod koniec dnia, nic się tutaj, wiecie, nie odbiło, więc bardzo mi się on podoba. Czy on ma faktycznie jakieś właściwości odżywcze, to nie wiem, bo jednak mimo wszystko ja też nie mam, że tak powiem, jakoś bardzo zniszczonych rzęs, więc nie jestem akurat w tym przypadku dobrym materiałem badawczym, mogę Wam tylko powiedzieć to, jak on wygląda i jak się z nim czułam. Ale wracając jeszcze do jego plusów, nie miałam oczywiście tutaj takiego uczucia, że piekły mnie oczy czy coś takiego, było wszystko w porządku, był bardzo komfortowy, więc tu nie mam na co tak praktycznie narzekać. Jest to po prostu taki dobry tusz na co dzień i tyle. Nic więcej tutaj bym nie dodała, nie wyróżnia się on dla mnie jakoś szczególnie. Jest po prostu w porządku. Ostatni do omówienia został nam puder pod oczy. Jeżeli chodzi właśnie o ten, to jest on świetny. Naprawdę przed kamerami on wygląda bosko. Może w realu, jakbyście mnie zobaczyli, to tej różnicy nie ma aż tak dużej, ale jeżeli mówimy już o kamerach, no to on się sprawdza tutaj bosko. Podoba mi się to, że bardzo ładnie się on stopił z innymi produktami. Niestety W okolicy tutaj pod oczami pod koniec dnia troszeczkę wygląda on sucho, zwłaszcza tutaj w tym miejscu. W przypadku tego klasycznego na przykład tak mi się nie dzieje, w przypadku tego tak się stało, więc nie wiem, jaki tutaj jest inny składnik, który może nie do końca, wiecie, mi służy. On się bardzo dobrze sprawdzi dla osób, które szukają czegoś, co wygładzi im te okolice pod oczami i też będzie zapewniało taki matowo-satynowy efekt, który bardzo dobrze się utrzymuje przez cały dzień, ponieważ nawet pod koniec dnia nie jestem tutaj wyświecona. Jedyne co, to z takich większych minusów, to tak jak mówiłam, troszeczkę tutaj się zrobiło sucho, ale cała reszta jak najbardziej przemawia na plus dla tego produktu. Ale jakbym miała wybrać coś z tych rzeczy, które dzisiaj testowałam, to wybrałabym róż albo bronzer, a wy możecie mi dać znać w komentarzach, co wy byście wybrali. A z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!